A my już tutaj sobie, bardzo proszę, na luzaku, miło, kulturalnie, w Łazienkach Królewskich, bardzo proszę, odpoczywamy, miło, sympatycznie. Zobaczcie, gdzie tu my jesteśmy, gdzie tu jesteśmy. Miło, sympatycznie, bardzo proszę, kulturka osobista, a my jesteśmy w Łazienkach Królewskich. Bardzo proszę. Tutaj pomnik Chopina na kulturze osobistej. Bardzo, bardzo dużo ludzi się kręci. Przyjechało chyba z osiem autokarów, albo i nawet dwanaście. Całe wycieczki szkolne. Bardzo proszę. Wszyscy mili, sympatyczni, zadowoleni z siebie. No i co ja tam mogę powiedzieć, chłopaki, dziewczyny i wszyscy facebookowicze. Trzeba dawać radę się nie pierdalać, no. Pierdalać to się mogą małe dzieci, ale normalnie trzeba zapierdalać tak, że to głowa mała. No i my tutaj sobie kulturka, kulturka osobista. Bardzo proszę, tak to się wszystko w Łazienkach prezentuje na luzaku. A zastanawialiście się, gdzie jest tata? Gdzie jest tata? Gdzie, coś, gdzie się podział tata? Tak się zastanawiacie. Tak się zastanawiacie. Ja go szukam wszędzie, sobie szukam. Tutaj sobie miłe, kulturalne dziewczynki odpoczywają, a my sobie na luzaku tutaj, na luzaku. I kulturka, i kulturka, pełna kulturka. Bardzo w porządku. Jest okej, jest okej. A my tutaj, kulturka osobista, bardzo proszę. Na luzie wszystko, na luzie, na luzie, na luzaku. Bardzo proszę, panowie sobie idą. Tatko, przygotuj się. Tatko, ty się musisz przygotować, bo tutaj nie ma kto cię dochować. Co chłopaki powiecie fajnego? Jest spoko luz? A, i bardzo dobrze. I tatko, i wyluzowany, i bardzo proszę. I na luzaku coś tam powiem do kamery. Mów, tatuncio.
Jest kilkanaście dni już pięknych, słonecznych, ciepłych, nieomal bezdeszczowych. My z synem robimy zdjęcia, filmy, reportaże, pracujemy także zawodowo, epokowe robimy software'y. Jest pięknie, jest wspaniale.
I tego się trzeba cieszyć, tato. Pięknie, wspaniale. Nie opierdalamy się, tylko wzięliśmy się za robotę, bo coś w życiu trzeba zmienić. Zmienić nastawienie, sposób myślenia, żeby coś się zmieniło na lepsze, prawda? Co powiesz na ten temat?
Tak, absolutnie tak. Zgadzam się z tobą całkowicie.
I tyle. I powiem ci, bądź zadowolony z siebie, bądź szczęśliwy i nie ma problemu z tobą.
No, jestem zadowolony, nie ma żadnego,
Nie ma problemu.
nie ma, nie ma żadnego problemu.
No, jest na kulturze osobistej, prawda?
No fajnie, tak, okej.